Zamek Piastowski jak co roku zaprosił do siebie na Noc Muzeów. Zanim jednak nadszedł wieczór, ten wyjątkowy dzień, właśnie z okazji Nocy Muzeów, czyli wydarzenia, którego celem jest promocja instytucji kultury, każdy mógł odwiedzić zamek całkowicie za darmo i usłyszeć opowieści od znawców historii.
Odkryto bród, czyli płytkie miejsce w rzece, gdzie rycerz, przejeżdżając konno w średniowieczu, nie zamoczył stóp, a kupiec, przejeżdżając wozem, nie zamoczył osi. I tego brodu pilnowano na przestrzeni wszystkich tych lat. Geograficznie jesteśmy w pasie prawolinii warszawsko-berlińskiej, która w Krośnie jest najwęższa.
Najciekawsze rzeczy działy się jednak wieczorem. Organika, czyli wystawa malarstwa i rzeźby Gosi Cerko i Artura Cerkowniaka, trafiła do Zamku Piastowskiego i właśnie w Noc Muzeów została oficjalnie otwarta.
Ta wystawa jest owocem kilkumiesięcznej pracy, kilkuletniej dla mojego męża rzeźbiarza, ale też tej właśnie krzyżówki artystycznej, międzydyscyplinarnej naszych przyjaciół muzyków i naszych dzieł, nie znoszę tego słowa, dzieł, naszych prac.
Za rzeźbę odpowiada Artur Cerkowniak, natomiast wszystkie obrazy, które można teraz podziwiać w zamku, są dziełem Gosi Cerko.
Organika to jest tytuł, który wyjawił się jakby w sposób naturalny po namalowaniu tego wszystkiego i po rozmowie z Arturem, jak szukaliśmy tytułu, więc on jakby sam z siebie się narzucił. Wszystko, co żywe, wszystko, co zmienne, wszystko, co się kręci, co rośnie, jest tematem tej wystawy.
Po otwarciu wystawy można było na żywo obserwować, jak artyści tworzą swoje dzieła. Tak właśnie wygląda proces twórczy przy dźwiękach muzyki. Malarce i rzeźbiarzowi towarzyszyła piosenka poetycka w wykonaniu Wiki i Macieja Kałamarskich oraz Ani Fąfary.
Światłem osiada, ale do siebie należy i nikt go, nikt nie posiada. A ono teraz w obłoku, a teraz w środku trawnika, pociesznie przy naglym kroku, niech krok do szczęścia nawyka.
Wystawę malarstwa i rzeźby Organika będzie można obejrzeć jeszcze przez miesiąc.